Zestawy z Ninjago skrywają naprawdę wiele tajemnic i o tym już wiemy nie od dziś. I oczywiście w zestawach, które wyszły w tym roku w czerwcu, też takie się znajdują. Jeden z zestawów ukrywa tajemnicę wyglądu trofeum za wygranie turnieju źródeł. A drugi z nich, i to dość dla mnie jest szokujące, bo to jest jeden z większych zestawów, zawiera błąd. Zanim zaczniemy ten odcinek, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, tak zrobiła ta trójka losowych subskrybentów. Wielkie serducho dla was i wielkie dzięki za to, że jesteście. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę, no bo tak jak mówiłem już w poprzednich odcinkach, osoby, które jej nie zostawią, mogą mieć do czynienia z Noctem, czyli gościem z zakazanej piątki. A uwierzcie mi, to nie byłoby miłe spotkanie, więc szybko strzelaj łapkę w górę. No dobra, zacznijmy ten odcinek. Osoba, która wygra turniej źródeł, otrzyma statuetkę. Statuetkę, która będzie miała ogromną moc. Jest ona potrzebna Lordowi Rasowi, aby przyzwać resztę zakazanej piątki. Jeśli chodzi o jej wygląd, to przychodzi nam z pomocą zestaw Arena Turniejowa. Tam widzimy dawnego mistrza, jakiegoś skamieniałego mistrza, no po prostu jakiegoś mistrza, w który w jednej ręce trzyma jakiegoś złotego smoka. W żadnym innym zestawie tak owy smok się nie pojawia. Jeśli by nie było żadnego powodu, to nawet i w arenie turniejowej by się nie pojawił. Natomiast on się tam znajduje i w dodatku jest złoty. No i trzyma go jakiś skamieniały mistrz. Więc odpowiedź jest tylko jedna. Właśnie w ten sposób będzie wyglądało trofeum za wygranie turnieju źródeł. A skoro to jest turniej źródeł i mamy smoki źródła, no to nie mogło być inaczej i statuetka za wygranie tego turnieju będzie w kształcie smoka. To jest tylko plastikowy odlew, więc to nie będzie tak dopracowane, jak ujrzymy ją w serialu. Ale powiem wam szczerze, no rozczarowałem się, bo myślałem, że to będzie jakieś lepsze trofeum, a to jest po prostu złoty smok. Wiadomo, to są na razie tylko takie przewidywania, ale skoro takie coś się pojawiło w jednym zestawie i to w zestawie, który nazywa się Arena Turniejowa, jeszcze jest w kształcie smoka i to złotego smoka, to po prostu musi być statuetka za wygranie tego turnieju. Na początku odcinka wspomniałem również o ogromnym błędzie, który pojawia się w jednym z największych zestawów z fali czerwcowej. I to jakby było tego mało, jeszcze w Smoczycy źródła ruchu. No właśnie, nie do końca tego ruchu. Gdy ten zestaw został już ujawniony, już wszyscy wiedzieli, no to nawet nie zwróciłem na to uwagi do momentu, gdy on nie przyszedł mi do domu. Tak się na niego patrzę, na ten kolor jego ogonu, na ten w ogóle kolor całego smoka, te skrzydła, No i jeszcze ten symbol na łapach. Symbol, który jest symbolem ognia. No mówię, no nie, no ja chyba źle kojarzę te symbole, sobie szybko sprawdziłem. No tak, to jest symbol ognia, a nie żaden ruchu. O, on dokładnie tutaj, na tych przednich łapach, mniej więcej na środku to kółeczko, tam właśnie znajduje się ten symbol ognia i to po obydwu stronach. To jeszcze sobie sprawdziłem w tłumaczu, no bo może LEGO zrobiło jakiś błąd w tłumaczeniu na ten polski. No i jak się okazało, to nie, wychodzi smok źródła ruchu. Istnieją trzy odpowiedzi na tą zagadkę. Pierwsza z nich jest taka, że pomimo tych kolorów ognistych, to jest smok źródła ruchu. Choć to jest mało prawdopodobne. Druga z nich jest taka, że wszystkie smoki źródła nazywają się w ten sposób. Smok źródła ruchu ognia, smok źródła ruchu błyskawic, smok źródła ruchu wody. Rozumiecie? Tylko że to jest kompletnie bez sensu i jeszcze jak to głupio brzmi. No i trzecia, najbardziej prawdopodobna opcja to jest taka, że grupa LEGO po prostu się pomyliła. Pomyliła się w ten sposób, że po prostu jakoś przeinaczyli nazwę, albo nie obejrzeli do końca, albo coś tam, no po prostu jakiś taki głupi błąd, który wpłynął na to, że wyszła inna nazwa. No bo niemożliwe jest to, żeby na przykład cały kolor smoka był pomylony, no bo przecież oni to odwzorowywują z serialu. Więc wychodzi na to, że po prostu mamy w tym zestawie błąd w nazwie. I wychodzi to z niedopatrzenia grupy LEGO. Takim udowodnieniem, że to nie jest smoczyca źródła ruchu, jest wizja Lloyda. Tam, gdy te smoki między sobą gadają, to gdy wypowiada się smoczyca źródła ognia, to słyszymy damski głos, czyli wiemy, że to jest smoczyca. A ten zestaw nazywa się Smoczyca źródła ruchu, czyli tutaj też jest smoczyca, czyli tak jakby no to jest po prostu smoczyca źródła ognia, a nie ruchu. No ja wiem, to jest wszystko takie mega pogmatwane, ale te wszystkie symbole ognia na niej, czy skrzydła w kształcie płomieni, czy nawet kolory ogniste, no po prostu to nie może być smoczyca źródła ruchu. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. A teraz ja się z wami żegnam, miłego dnia, cześć!